Nazywam się Kyle Daniels i miałem dwadzieścia trzy lata, kiedy moje życie całkowicie się odmieniło. Zawsze byłem przeciętnym facetem, nie wyróżniającym się zbytnio z tłumu, nie mającym na co narzekać. Pracowałem na prostych stanowiskach w firmie technologicznej, starałem się związać koniec z końcem i żyć prosto. Ale potem nadszedł ten telefon, ten, który wywrócił mój świat do góry nogami. Zaczęło się jak każdy inny dzień. Siedziałem w domu na kanapie, przełączając kanały, kiedy zadzwonił telefon. Głos po drugiej stronie był gładki, aż za gładki, jakby próbowali mi coś sprzedać. Kyle Daniels? Zapytał głos. Mamy dla ciebie ekscytującą ofertę. Czy byłbyś zainteresowany udziałem w wyzwaniu miliona dolarów? Serce zabiło mi mocniej. Milion dolarów. To odmieniło moje życie. Kto by tego nie chciał? Jeszcze nie wiedziałam, na czym polega wyzwanie, ale już byłam nim zainteresowana. Gdzie jest haczyk? Zapytałem, nie dając po sobie poznać, że go podekscytowałem. Bez haczyków, odpowiedział głos. Szukamy uczestników reality show, w którym będziecie rywalizować w wyzwaniach psychicznych, fizycznych i osobistych. Nagrodą jest milion dolarów. Zamieszkacie w luksusowej willi z innymi uczestnikami, a każde wyzwanie będzie testem waszych możliwości. Zgadzacie się? Nie wahałam się. Zapisz mnie. Co miałam do stracenia? Nie wiedziałam, jak bardzo zmieni to moje życie, ani jak daleko mnie zaprowadzi. Nie wiedziałam, że moja decyzja sprawi, że zakwestionuję wszystko, co wiedziałam o sobie. W dniu, w którym przybyłem do rezydencji, gdzie odbywały się zawody, czułem się, jakbym wkroczył do snu. Wszystko było nieskazitelne i luksusowe. Byli tam też inni, wszyscy uczestnicy, wszyscy mi obcy. Kamery już kręciły, ekipa krzątała się dookoła, a ja czułem, jak przyspiesza mi puls. Ale byłem gotowy. Przecież na to się pisałem, prawda? Gospodarz, mężczyzna po czterdziestce, z idealnie przystrzyżoną brodą i aurą tajemniczości, stał z przodu, wyjaśniając zasady. Powiedziano nam, że co tydzień będą pojawiać się wyzwania fizyczne, psychiczne i emocjonalne, a każde kolejne będzie coraz trudniejsze. Zasady wydawały się dość proste, ale coś w jego tonie nie dawało mi spokoju. Gdy pojawiło się pierwsze wyzwanie, zdałem sobie sprawę, na czym będzie polegał prawdziwy test. Kyle, ty jesteś pierwszy, powiedział gospodarz, zwracając się do mnie. Przejdziesz swoją pierwszą transformację. Całkowitą transformację. Zamrugałem, nie rozumiejąc.
Transformacja. Co masz na myśli? Będziesz żyć jako dziewczyna przez cały czas trwania konkursu, powiedział, a uśmiech nie znikał mu z twarzy. Będziesz się ubierać, zachowywać i żyć jak kobieta. To część wyzwania. Stałem jak sparaliżowany. Nie na to się pisałem. Spodziewałem się zawodów fizycznych, zadań umysłowych, czegoś wymagającego. Owszem, ale nie czegoś takiego. To naprawdę? Zapytałem drżącym głosem. Absolutnie. Jeśli chcesz rywalizować, oto co zrobisz. Będziesz żyć jako kobieta przez cały czas trwania gry albo odejdziesz. Inni wokół mnie milczeli, wpatrując się we mnie. Czułam ciężar ich oczu. Miałam wrażenie, że czekają, aż podejmę decyzję, jakby wszyscy w milczeniu mnie oceniali. Zacisnęłam dłonie w kiści. Nie mogłam się teraz wycofać, nie po tym, jak przebyłam taką drogę. Pieniądze, szansa była tuż przed moimi oczami. Ile mam czasu? Zapytałem, a mój głos wciąż był nieco drżący. Będziesz miał kilka godzin, odpowiedział prowadzący, po czym dodał, jakby mimochodem, to nagroda w wysokości miliona dolarów, Kyle. Nie przegap tej okazji. Rzeczywistość tego, co miałem zrobić, uderzyła mnie jak pociąg towarowy. Nie mogłem teraz uciec. Albo to, albo nic. Transformacja rozpoczęła się natychmiast. Stylistka, kobieta o imieniu Emily, zaprowadziła mnie do pokoju pełnego ubrań i kosmetyków, wyjaśniając, że już zaplanowali mój nowy wygląd. Wpatrywałam się w ubrania rozłożone przede mną. Spódnice, sukienki, bluzki, nic, co choćby w najmniejszym stopniu przypominało cokolwiek, co kiedykolwiek nosiłam. Poczułam, jak żołądek mi się ściska. Nie martw się, powiedziała Emily, pomagając mi zdjąć ubrania, zastępując je miękkimi tkaninami, które były dla mnie obce. Sprawimy, że będziesz wyglądać fantastycznie. Zaufaj procesowi. Chciałem zaprotestować. Chciałem jej powiedzieć, że nie jestem jakimś aktorem grającym rolę, że w ogóle nie interesuje mnie przebieranie się za dziewczynę. Ale słowa utknęły mi w gardle i znalazłem się przed lustrem, podczas gdy ona nakładała mi makijaż, zmieniając rysy twarzy, konturując, dodając eyelinera i błyszczyka. Nie poznawałem siebie. Miałem wrażenie, że gapię się na kogoś innego. Kogoś, kto w ogóle nie przypominał mężczyznę, którym byłem jeszcze kilka godzin temu. Kiedy transformacja dobiegła końca, poczułam ciężar peruki osiadający na mojej głowie. Spojrzałam ponownie w lustro. Osobą, która na mnie patrzyła, była kobieta. Miała moje oczy, mój nos, ale wszystko inne wydawało się nie tak. Sylwetka w lustrze była krągła, kobieca i idealna. Nienawidziłam tego, ale stojąc tam, nie mogłem zaprzeczyć, że w wyglądaniu jak ktoś inny tkwiła dziwna moc. To było niepokojące, ale jednocześnie dawało mi poczucie kontroli, o której nie wiedziałem, że mi jej brakuje.
Nie mogłam się powstrzymać od pytania, co by się stało, gdybym przyjęła tę nową osobowość? Czy naprawdę dałabym radę? Czy naprawdę mogłabym stać się tą kobietą, którą chcieli, żebym była? Kiedy moja transformacja dobiegła końca, rzeczywistość sytuacji zaczęła do mnie docierać. Nie chodziło tylko o to, żeby wyglądać jak kobieta, ale o to, żeby żyć jak kobieta. Nie mogłam sobie pozwolić na wycofanie się teraz. Nagroda była zbyt ważna. Spotkałam pozostałych uczestników w strefie wspólnej i zauważyłam, jak na mnie patrzą teraz inaczej. Nie patrzyli na Kyla, patrzyli na mnie, na dziewczynę, którą widzieli. Niektórzy z nich szeptali, a inni po prostu się we mnie wpatrywali, oceniając mnie wzrokiem. Czułam, jak skóra mi ciarki przechodzą pod ich spojrzeniem, ale stłumiłam to, przypominając sobie o milionie dolarów czekającym na końcu tego wszystkiego. Minęło kilka dni, a każdy z nich wydawał się wiecznością. Pozostali uczestnicy starali się mnie wspierać, ale widziałam ich ciekawość. Przyglądali mi się uważnie, prawdopodobnie zastanawiając się, jak długo wytrzymam. Czułam ich osąd w każdym spojrzeniu, każdym słowie i zaczynało mnie to męczyć. Wieczorami płakałam w swoim pokoju, zastanawiając się, dlaczego to zrobiłam. Czułam się, jakbym żyła w kłamstwie. Kłamstwie, z którego nie miałam wyjścia. Pierwsze kilka tygodni było pasmem wyzwań, z których każdy wiązało się z życiem jako kobieta. Musiałam uczestniczyć w wydarzeniach, zajęciach grupowych i wykonywać zadania, a jednocześnie zachować kobiecą osobowość. Czułam, że każda chwila to test, nie tylko o nagrodę, ale i o moje zdrowie psychiczne. Jednym z wyzwań było przebranie się i wejście do sali pełnej ludzi, jakbym była na imprezie. Musiałam wtopić się w tłum, być przekonująca. Oczy, które podążały za mną, gdy wchodziłam do pokoju, wystarczyły, by moje serce zabiło szybciej. Po raz pierwszy uświadomiłam sobie, jak bardzo się zmieniłam. Musiałam zmienić chód, a głos stać się cichsza. Nie mogłam już zachowywać się jak dawniej. Musiałam stać się nową wersją siebie, wersją, która bardziej przypominała występ niż rzeczywistość. W lustrze nie widziałam już Kyla. Widziałam ją dziewczynę, którą chcieli, żebym była. Ale z każdym dniem granica między Kylem a dziewczyną, którą byłam, zacierała się coraz bardziej. Uczucie wczuwania się w rolę było dziwnie kojące. Niezręczność wciąż była obecna, ale teraz łatwiej było nosić ubrania, nakładać makijaż, grać rolę. Czasami przyłapywałam się na tym, że się uśmiecham, rozmawiam, śmieję i na ułamek sekundy zapominałam, kim kiedyś byłam. Nadeszło ostatnie wyzwanie, najtrudniejsze jak dotąd. Musiałam wejść do sali pełnej dyrektorów, samych wysoko postawionych osób w branży. Miałam zrobić wrażenie, być przekonującą kobietą. Ale tym razem było inaczej. Tym razem nie tylko udawałam. Byłam jej. Stałam w drzwiach z bijącym sercem. Kierownictwo przyglądało mi się, Gdy wchodziłam, ich oczy kalkulowały, oceniały. Presja była nie do zniesienia. Wzięłam głęboki oddech i weszłam, przypominając sobie wszystko, czego się nauczyłam. Moją postawę, mój głos, każdy mój ruch. Kiedy mówiłem, poczułem, jak ogarnia mnie dziwny spokój. Po raz pierwszy od początku tej całej gehenny zdałem sobie sprawę, że już nie udaję. Stałem się kimś innym i w tym momencie wiedziałem, że wygrałem. Kiedy ogłoszono ostateczne wyniki, wręczono mi czek na milion dolarów. Ale gdy inni świętowali, poczułem pustkę w piersi. Tak, wygrałem, ale jakim kosztem? Żyłem jak ktoś, kim nie byłem i nie wiedziałem, czy kiedykolwiek będę w stanie wrócić do bycia człowiekiem, którym byłem. Milion dolarów miał odmienić moje życie. Ale ta transformacja, stanie się kimś, kim nie byłem, pozostawiła mi blizny, których nie wiedziałem, jak uleczyć. Czy było warto? Może. Ale kiedy odszedłem z konkursu, nie mogłem pozbyć się wrażenia, że straciłem w tym procesie cząstkę siebie. Ostateczne pieniądze stanowiły jedynie niewielką część historii. Prawdziwym wyzwaniem było odkrycie, kim jestem pod maską i czy kiedykolwiek będę w stanie spojrzeć sobie w oczy.